Witamy w kolejnym odcinku Corgigang kotka, Bobunia, Dżerunia, Pinkor i Sunia. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dziękujemy wszystkim za komentarze, lajki. Chodź tu, Pinkor. Polubienia, wpłaty. Dziękujemy bardzo. Pieski są bardzo wdzięczne i okazują to merdaniem ogonka. Dzisiaj będziemy rozmawiać o warczeniu. Że warczenie psa wcale nie musi oznaczać niczego złego, tak jak myrdanie ogonem wcale nie musi oznaczać coś dobrego zawsze. Czasem myrdanie ogonem wcale nic dobrego nie oznacza. Warczenie jest po prostu sposobem komunikacji psa z właścicielem, z innymi psami, z otoczeniem. Dochodzi do tego jeszcze mowa ciała, właśnie ogon. I tutaj mamy te wszystkie gesty, które im służą do kontaktu z otoczeniem. Ja na przykład nie wiem, czy Pinkor będzie chciał tu zademonstrować. On w czasie zabawy, nie, teraz się wstydzi. On w czasie zabawy, no ale na początku warczał troszkę na Sunię ostrzegawczo. Ale w czasie zabawy jest często tak z Pinkorem, że on sobie po prostu powarkuje, jak się przeciąga ze mną. I na pewno to nie oznacza niczego złego z jego strony, więc przeciwnie, myślę, że to jest duże zadowolenie wtedy okazuje tą zabawą i tym warczeniem właśnie. Psy często też u nas komunikują się między sobą. Najczęściej właśnie Pinkor z Bobem. Już gadacie o zlocie? Tak? Zlot. Zlot. Dużo piesków. Piątek wyjazd, tak, korgi. I jest to takie powarkiwanie w oczekiwaniu na coś przeważnie, albo na poranne jedzenie, albo gdzieś tam w aucie jakieś oczekiwanie. Wtedy dochodzi do takich powarkiwań, a najbardziej się to nasila przed jedzeniem. Wtedy Bob warczy, jak czekają na miski, a Pinkor nerwowo pije wodę, bo nie chce chyba na niego patrzeć, a ja go strofuję, żeby tej wody tyle nie pił, bo będzie sikał. I jest po prostu jak z dziećmi, z tymi pieskami. Więc to jest takie powarkiwanie, no, ostrzegawcze i komunikowanie się między sobą. Pieski często lubią na przykład warczeć, nie wiem, jak próbujecie im odebrać jakieś jedzenie. Ja kiedyś suce próbowałem odebrać kość, to nie było w ogóle szans otworzyć jej paszczy raz, a dwa to powarkiwała troszkę nerwowo.
I byłem troszkę przestraszony, że może mi odgryźć rękę, jak będę jej faktycznie chciał tą kość zabrać. No ale mi nie odgryzła. Ostatecznie się udało, ale potrzebowałem prawdziwe imadło, żeby jej wyciągnąć prawie z tego pyska suni tę kość wtedy, którą sobie znalazła na spacerku. Pieski nie lubią, na przykład pewnie macie często z tym do czynienia, że jak gdzieś wlezie na przykład na łóżko albo gdzieś i się go spycha, no to wtedy jest niezadowolenie może być duże i też często okazuje się, że są różne pomrukiwania, powarkiwania. Pomruk niezadowolenia pieski okazują w ten sposób, że chciałyby sobie poleżeć wygodnie, a wy po prostu tutaj się wtryniacie i przeszkadzacie im w odpoczynku i relaksie, a one by też chciały łóżka, tym bardziej, że to są wnikliwi obserwatorzy, jak widzą jak my leżymy na tych łóżkach w nocy i nie tylko, no to one wiedzą, że to jest chyba coś wygodnego i dobrego. Pieski jeszcze powarkują na przykład nasze, jak tutaj, o, tu się dotknie tipsejka, on teraz się rozkłada bezgrzeczniutki, ale czasem bardzo nie lubi. Bardzo nie lubi, jak się go tutaj w brzusio dotyka i wtedy warczy. Warczy też na przykład, jak go jakiś inny piesek dotyka. Lubi sobie warknąć ostrzegawczo. To jest pinkorza, znaczy dżeruniowa taka reakcja ostrzegawcza, że jak jakiś pies go inny dotknie, no to on lubi sobie powarkiwać. Warczą też na nas i to bardzo intensywnie, zwłaszcza Pinkor przy wycieraniu po spacerach. Pinkor nie lubi brzucha, nie lubi Pinkor brzucha, nie lubi. Nie lubi Pinkor brzucha, ale dzisiaj udaje do filmu, że lubi. Tu jest kabanos, więc nagrody są wyczekiwane bardzo. Więc bardzo nie lubią, Pinkor nie lubi, zwłaszcza jak się go po brzusiu wyciera. I nie lubią też, jak się je czesze. To często jest tak właśnie, że lubią sobie pomrukiwać, powarkiwać. Nie wszyscy, bo Bob na przykład bardzo lubi czesanie, suczka też nie ma przeciwko temu nic, ale już Pinkor i Jerry niekoniecznie lubią, jak się je czesze. I jest to takie powarkiwanie ostrzegawcze. My się oczywiście tego powarkiwania nie boimy, bo znamy nasze psy dobrze i wiemy, że to nie jest rodzaj warczenia taki, który by prowadził do kolejnych faz przed ugryzieniem, czyli zaraz sobie powiemy o tych fazach. I kiedy jeszcze bardzo warczą? No bardzo warczą zawsze na te czynniki zewnętrzne, czyli dzwonki do drzwi, przed szczekaniem jest wark, inne psy na polu lub ludzie, jakieś hałasy. Zawsze jest tutaj jakiś rodzaj warczenia przed szczekaniem. Kiedyś wam chyba puszczałem taki filmik, jak zrobiłem do muzyki takiej metalowej Pinkora, jak powarkuje przez okno do innych psów.
Ciężko mi to będzie teraz znaleźć, ale gdzieś to jest do znalezienia na naszej stronie, więc można wpisać Pinkor śpiewa albo coś w tym stylu. I tam Pinkorek sobie śpiewa do innego psa na ulicy, którego nie widać. Co jeszcze? Kiedy my warczymy? No różne odgłosy też z telewizorów czy z innych rzeczy, na przykład jak jakieś szczekanie psa czy coś w telewizorze, no to to też powoduje warczenie. A także na spacerach często tak jest, że jak widzą, że ktoś nagle przechodzi z naprzeciwka, jacyś ludzie, oni są na smyczy, no to lubią sobie tak podszczeknąć, podwarknąć na tą osobę, która przechodzi. No takie są dzikuski chyba trochę, bo tutaj na uboczu rzadko przechodzą koło jakichś ludzi, to może to powodować jakiś niepokój. No i właśnie psy warczą przede wszystkim, jak są zalęknione, czują jakiś niepokój. Przez warknięcie czy szczerzenie zębów mówią nam jasno: odejdź stąd, zostaw mnie, nie chcę, żebyś mnie teraz dotykał, chcę mieć spokój. Zwłaszcza to jest ważne, żeby obserwować to przy reakcji z dziećmi, kiedy dziecko jest zbyt nachalne i pies wydaje takie sygnały, no to warto się zatrzymać i dać psu spokój. My tak mieliśmy raz, suczka tam wlazła pod ten stół, jakieś dziecko ją napastowało, bo już była zmęczona, dlatego tam wlazła i zaczęła na to dziecko troszkę pomrukiwać i powarkiwać. Nie podobało jej się to po prostu, że ona już jest zmęczona, a ktoś jeszcze ją chce się z nią bawić albo ją napastuje. Więc psy są bardzo mądre, dają nam te znaki i powinniśmy je respektować jak najbardziej. Czy powinniśmy oduczać psa warczenia, na przykład mówić cicho jak warczy albo coś takiego? Raczej nic z tych rzeczy, ponieważ to jest pierwszy odruch przed ugryzieniem. Drugi to jest kłapanie, a trzeci no to już jest właściwe ugryzienie. Dlatego jak oduczymy psa fazy warczenia, to chyba nie chcielibyśmy, żeby od razu przechodził do fazy kłapania i kłapał nas po prostu koło naszej ręki niebezpiecznie, bo to może też u nas jakąś reakcję wytworzyć bardzo dziwną i możemy odruchowo go gdzieś tam czasnąć, szczelić, nie wiem, bać się go po prostu i reagować zbyt nerwowo, gdy on będzie kłapał. Gdy on sobie tylko warczy, no to wiemy, że sobie warczy i po prostu nie podchodzi, tyle. Natomiast jak już nas zacznie atakować kłapaniem, tak jak Jerry na tym filmie atakuje odkurzacz, no właśnie odkurzacze, wszelakie roboty, to też powoduje warczenie, szczekanie, sokowirówki, kosiarki. Tutaj jest zawsze też reakcja warcząca piesków. Dlatego mówię, nie oduczajmy psa warczeć, to jest metoda komunikacji, pierwszy stopień jakby tego ostrzeżenia nas przed tym, że niezupełnie mu pasuje to, co chcemy z nim robić. Pękor nie śpi, bo Pękor nie wolno spać. No i tyle mamy na dzisiaj do powiedzenia. Jesteśmy już właściwie na walizkach, bo jutro o 4 rano jedziemy do Księżych Młynów na zlot korgich. Będzie kilkadziesiąt piesków, przed nami 350-360 km, zależy jaka trasa. Musimy trochę wałówy zabrać. Ja dzisiaj będę robił jakąś ciabatę, zrobię może babkę. Coś, żeby było. Nakupiliśmy kabanosa. Weźmiemy masła, herbat, kawy, bo na miejscu tam za bardzo nie ma sklepu. Pieskom oczywiście też jedzonko, nagródki, chociaż nagródki to tam raczej będą dla każdego pieska, coś tam ma być. Mam nadzieję, że będę jakoś klecił te filmy na miejscu, żeby coś tam wrzucić chociaż raz dziennie. Natomiast nie mam pojęcia już, jak tam jest z internetem, czy nie będę się za bardzo wkurzał, bo te pliki jednak ważą giga, półtora jak się wrzuca. Więc no musi być internet w miarę znośny, żeby to nie trwało pół dnia, bo ja tam nie jadę się stresować, tylko odpocząć, chociaż przy tej czwórce jest tak, jakbyśmy mieli czwórkę małych dzieci i je rozpuścili, więc niestety nie ma odpoczynku. Jest raczej pilnowanie cały czas i zwracanie uwagi, czy nie dają sygnałów innym psom i inne psy im, warczeniem i kłapaniem, by się po prostu do nich nie zbliżać, a są to w takim dużym gronie, gdzie jest pełno samców, samców alfa często w domu. Tak jak nasz Pinkor, to on też nie dopuszcza do siebie, że może ktoś nie być podległy mu, więc dochodzi często do różnych utarczek słownych, a potem zębatych. Więc trzeba tego pilnować i na to uważać. No i tyle. Będziemy już się prawdopodobnie łączyć z Księżych Młynów. Ja teraz muszę pieskom dać nagródki. Suczka, Pękor, Dżerunia i Bobiczek. I Bobiczek nie zjadł. No to jak Bobiczek jest ciamajda, no to nie dostanie. Dostanie już poza kadrem. Pa, pa.